Czasami, żeby zagotować wodę w terenie albo podgrzać sobie posiłek, wcale nie trzeba rozpalać ogniska. Wystarczy, że zrobicie swoją własną kuchenkę. Później pokażę, jak ją zrobić. I tak w niespełna 10 minut mamy 0,7 litra gotującej się wody. Także zobaczcie, jakie to jest efektywne. A jeżeli chodzi o piecyk, to wystarczy go tylko i wyłącznie zamknąć. On zgaśnie. Wodę możemy sobie wykorzystać. Zrobić herbatę, zrobić jedzenie, zrobić kawkę w terenie. W tym czasie piecyk nam wystygnie, zabieramy go i będzie nam służył do kolejnego użytku. A za chwilę zobaczycie, jak taki piecyk przygotować. Żeby zrobić taki piecyk, na początku potrzebujemy sobie rozpuścić wosk w jakimś naczyniu. Potrzebujemy trociny i metalowe pudełeczka mogą być po cukierkach. No ja akurat mam takie opakowania, ale jak kupicie cukierki w metalowych pudełkach i je zjecie, to te pudełka też się nadadzą. Jak mamy rozpuszczony wosk, odstawiamy sobie go na bok. Kuchenka też już nam nie będzie potrzebna. Po kolei otwieramy sobie wszystkie pudełeczka i napełniamy je trocinami. Praktycznie po same brzegi. Cyk, cyk, cyk. I po kolei będziemy zalewali wszystkie te opakowania, poczekamy, aż stężeje, później zamkniemy i możemy je zabierać w teren.
A jak ten wosk stężeje, to Wam pokażę, jak te piecyki wyglądają gotowe już do użycia, do zabrania w teren. No i właśnie w taki sposób mamy przygotowane kucheneczki terenowe, kuchenki wodoodporne, więc jak nam to zamoknie, nie ma najmniejszego problemu, bo te wszystkie trociny są zalane woskiem, więc z automatu jest wodoodporna. Zamykamy, wrzucamy do plecaka i lecimy w teren, bo nie zawsze trzeba palić ognisko, żeby zagotować sobie wodę, żeby zrobić sobie coś ciepłego do jedzenia. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!